All on my dog, she all living.
D Hughes, you did this one.
My fucking car. I put that bitch like a bag.
Easy Beats.
I'm tryna get all of that cash. Shawty, she wanna move fast.
So that little bitch stop tripping.
Siema, siemaneczko, jestem Kaciem. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy nowy update z kołami, że można dodać do aut i zobaczymy, jak będzie. Więc zapraszam do zasubskrybowania kanału, zostawienia łapki w górę z dzwoneczkiem i cóż, widzimy się już w walce. Więc my już wylądowaliśmy, sprawdzamy, gdzie lecimy, polecimy tu, gdzie zawsze i cóż, czekamy, aż polecimy, jak wyskoczymy. Też weźmiemy i damy ten, podziękujemy kierowcy busa i polecimy. I sobie tutaj obczajam, gdzie osoby lecą, żebym wiedział. I tutaj patrzę, patrzę i dobra, wyskoczymy sobie. Widzę, że już mamy, mamy sto, sto dziewięć, sto szósty level, więc no, nawet spoko. Nie wbijałem tego, ale też nie kupywałem na nagraniu karnetu, ale jak coś, to następny będę, będę nagrywał. Więc tak jak mówiłem, lecimy sobie tu, tam na ten żółty domek, bo, bo wiem, że tutaj są te nowe skrzynki, więc lecimy. I tutaj patrzę, nie wiem, czy będzie, ale zobaczymy. Oby była. O, jest! Oh yeah. Oby... Jest pompa, będzie git. Zobaczymy, czy mi się w ogóle być chociaż w top dziesięć uda, ale sprawdzimy. Tutaj patrzę, o. Wypijemy sobie najpierw potki, a później pójdziemy porozwalać osoby, bo słyszałem, jak rozwalają tam, więc wypijamy i lecimy sobie już. Bierzemy tą broń tutaj, jak wypijemy i lecimy. Tutaj chyba słyszałem osobę, tak jak mówiłem, więc lecimy. Tutaj patrzę. O, jest tam osoba, tak jak mówiłem, tutaj jest, ok, i zabita. Więc easy i lecimy. Tutaj wsiadamy teraz do autka, ok. Jedziemy tam przy tych czterech drzewach, bo wiem o tym, że tam też są te dobre skrzynki, ale chyba nie będzie, nie wiem. Posprawdzajmy, rozwalmy te drzewa i sprawdźmy sobie. I na razie to nie widzę nigdzie, ale sprawdzamy dalej. Chyba nie, chyba nie będzie, więc lecimy chyba. Jeszcze tutaj trochę posprawdzam. Okej, patrzę, patrzę. Chyba nie będzie tej skrzynki tutaj akurat pod ziemią. Więc chyba wrócimy. Może kogoś zabijemy, może nie. Tutaj Oj, niechcący rozwaliłem koło, ale będzie szybciej doje-, szybciej dojedziemy. Więc idziemy i zobaczymy, czy mi się, chociaż tak jak mówiłem, w topce uda być i zobaczymy w ogóle. Lecimy sobie od razu z nitrem. O, osoba. Git. Okej. I już zabita. Już nie trzeba. Już nie trzeba, już po prostu wypijemy tą potę, żeby mieć full kewa. Full kewa. I okej, wypita, więc idziemy. Może tutaj jakaś kolejna osoba będzie, więc zobaczymy. Tutaj rozwalimy, bo wiem, że tutaj też jest skrzynka. Myślałem, że tutaj osoba, ale nie ma. O, już osoba wzięła. Dobra, weźmiemy te granaty i idziemy. Więc może kogoś zobaczymy, może nie. O, tutaj osoba jedzie. Dobra. O, druga osoba się buduje. Zabudowujemy się. Tutaj, te, tutaj nie postawiamy. Tutaj postawimy i, i walimy tą osobę. Dobra, dostała raz, drugi dostała i trzeci. Dobra, zgona dostała i od razu zobaczymy, gdzie tamta osoba, B, B, która jechała tym, tym, hmm, tym autkiem sobie tam, co wtedy. A jak nie zobaczę, jak nie będę widział, no to nie. Tutaj patrzymy, ok. Tutaj miałem jakiegoś laga, więc nic. Ale lecimy sobie. Tutaj jedziemy. Na razie nie widzę żadnej osoby. Oj. Zawsze się mylę, bo gram w G T A i w G T A innym przyciskiem mapę się odpalało i się przypomniało mi, więc... A. Ej tam. Dobra, pijemy, żeby mieć połowę kewa i lecimy w sumie. Nie wiem, czy mi się uda być w topce, ale może jakiegoś bota wynajmę, no to będzie git wtedy. A jak nie, no to nie będzie git. Ale prędzej się uda. Nie wiem, czy tu osoby, więc porzucam granaty trzy. No, wybuchnijcie. Dobra, wybucha, wybuchają sobie tam, a ja sobie idę. Oj, opa. Dobra, lecimy. Tutaj patrzę, nikogo za bardzo nie widzę. Lecimy od razu sobie do strefki. Wiem, że mamy trzy minuty jeszcze, ale sobie polecimy, bo mi się tak chce, się nudzi też, więc sobie polecimy. Tutaj zobaczymy, czy osoby nie ma, bo zawsze jak tutaj wjeżdżałem, to osoby tutaj są. Możecie też pisać w komentarzu, czy ten, na jakie miejscówki mam lecieć, albo jakie zadania mam robić, albo jakieś challenge, jak chcecie. Możecie mówić, a ja sobie teraz idę tutaj na górę, pójdę. Te może osoba będzie, nie ma. A tutaj będą skrzynki jakieś? Nie ma, ale jest ten.
O, amunicję. Pudełko z amunicją jest, więc git. Tutaj skrzynka jest jedna. Może coś wydropi fajnego. O, jest taka broń, nie? Ale to mi się przyda. Na pewno za wypijemy sobie. Pijemy. Patrzymy, żeby nikt nas nie zabił. I lecimy. Dobra, otwieramy. Co to jest? Łuk śmierdzący. Ale fajny. Dobra, lecimy. Tutaj. Okej. Tutaj patrzymy, nikogo chyba nie ma. Tutaj jest... Myślałem, że tam osoba, więc strzeliłem jakby co. A nie widziałem, więc idziemy. Tutaj sprawdzimy, może coś będzie. O, amunicja zawsze się przyda. Nigdy nie jest za mało, więc jest git. A jak coś, no to trudno. Bierzemy... Oj. Dobra, do Lambo bierzemy sobie. Tutaj bierzemy tą pompę, bo pompa zawsze ważna. Jak to... Ale możecie też pisać w komentarzach, że challenge be bez pompy. Możecie pisać. Więc to będzie trudne, ale może, że uda nam się to zrobić. Nie wiem, ale zobaczymy. Jak chcecie, żebym robił też odcinki, to, to mówcie. A ja teraz może pojadę tam do bota, kupię sobie bocika. Więc nie wiem, zobaczymy. Może osoba będzie, to będzie git. Oj, okej. Tutaj miałem prawie ten. Myślę, okej, kupujemy. Oj, osoba dostała. Okej. Okay. Będę się musiał zapodleczyć, tylko że ona poszła na górę, więc trochę lipa, ale zobaczymy, co będzie. Leczymy się. Dawaj, bocik, może, może ją zabijesz. Dobra, idziemy do góry. Okej, zabudowała. Może jakoś inaczej pójdziemy. Okej. O, tędy będzie dobre, do, dobrze wejść, żeby nas nie zabiła. Okej. Tutaj. Tutaj nie ma. Może być tu. Oj, ale dostała. Dobra, więc git. Zabita, zabita, więc bierzemy teraz, leczymy się i zobaczymy, jak mi pójdzie. Więc cóż. Oj, myślałem, że to osoba, więc nie leczyłem się tak szybko. Już chciałem brać i ten. Już pompę brać, żeby walić, ale dobrze, że to bot, a nie osoba, więc git. Bierzemy i lecimy. Sobie do kolejnej, zaraz strefki sobie polecimy. Wyja- wynająłem bota, więc git. Tutaj od razu te raptory zabiję. Żeby pomóc mojemu temu bocikowi. W ogóle bocik jest nawet fajny, ten co tutaj jest. Mi się podoba. Dobra, skara sobie zrobimy, więc sześć tych od auta potrzebujemy, tych, tego czegoś. O, nawet blisko jest strefa, więc git. Sobie tutaj trochę porozwalamy.
O, zrzucik jest też tam, ale nie idę po zrzut. Tylko tutaj rozwalę, że te auto może osiemdziesiąt albo trzydzieści zostawię, żeby dojechać tam. Mamy my trzy, cztery. Zdobyliśmy. Dobra, bierzemy autko i lecimy. Dobra, jedziemy. Widzę, że ma pół paliwa, więc jest git. Więc lecimy. Obym nic nie walnął, bo wybuchnę. A tu, okej. Oj, palę się! Muszę wysiąść. Uff, dobrze, że nie zginąłem. Mam jedną potę, to zje-, wypiję i zobaczymy. Nie ma chyba tutaj tego do leczenia apteczki albo czegoś, żebym miał stówę, bo mam dziewięćdziesiąt dziewięć. Szkoda, że nie ma, ale bocik idzie, więc... O, raptor. Nie, nie strzelam na, na razie, bo chcę tu zobaczyć. Dobra, strzelamy. Dawaj, bocik, walimy. Walimy ich, dawaj, bocik. Ale te raptory powinni usunąć. Mi się oni nie, nie podobają, bo ciągle... Z, y, ja miałem też taką akcję przed nagrywką, bo czasami robiłem, że po prostu brałem i, i grałem sobie i po prostu szłem do strefy, miałem tam dwadzieścia H P, bo zabiłem osobę i patrzę i tu raptory cztery na mnie lecą. No i zginąłem, ale cóż, lecimy. Widzę, że tam bocik w kącie siedział. Patrzymy, czy nikogo nie ma. Tutaj rozwalimy kamień, żeby mieć do budowania. Ja, jak chcecie, to możecie też podawać mapki do, do, ten, do edytowania, budowania, jak macie. Tutaj lecimy po tą ciężarówkę, co tam jest, i do bocika. Może bocika będziemy my mogli wziąć. Chyba tego bota się nie bierze, więc nie wiem, ale zobaczymy. Tutaj patrzymy. Nie, można tylko drewno kupić. O, sto siódmy level wbiłem, więc git. Okej, tutaj rozwalamy. Może mi wypadnie, żebym miał już ten skara. Tutaj rozwalamy, czekamy. Tutaj po prostu poczekamy, aż zdobędę. Chyba z tego, stąd chyba nie zna, nie, do, nie dostanę, więc lecę do tej drugiej ciężarówki. Odejdźcie, bociki, żebym was nie rozwalił. Oj, odjadę, żeby nie było. I kolejne auto mi wybuchło. Mam chyba pecha do aut. Dobra, zjemy sobie zaraz, tylko rozwalmy. Okej, tutaj rozwalamy. Mamy już sześć prawie. Jeszcze jeden i mamy sześć. No dawaj, jeszcze jeden. Jeszcze jeden. I dawaj jeszcze jeden.
Okej. Mamy, więc jemy i se stwarzamy już. Więc jak coś, jak mówicie, że słabo gram, to jak coś, to ja gram na PlayStation, więc słabo gram też, ale nie gram już od roku albo czegoś, tylko gram gdzieś od pół roku, gdzieś, nie wiem z ile, ale gram dopiero Fortnite'a chyba od pół roku. Nie wiem za bardzo, ale coś takiego. Więc lecimy tutaj, mamy już kolejną strefkę. Tutaj patrzymy. Chyba nie, nie ma nikogo na to, co widzę. O, tam widzę osobę. Tam. Tylko żeby mnie nie widziała. Tam. Taka kropelka. Kropka. Tu, dobra. Widzę ją. Może z łuku ją trafię. Oj, prawie bym trafił, ale nie trafiłem. Dobra, tutaj strzelimy, może będzie szła, to dostanie obrażenia. Nie. Nie dostała. Idziemy. O, bocika waliła. Wolił. No to bocik już idzie na niego. I lecimy już na niego i spróbujemy być w topce. Jeszcze jedna osoba do zabicia, może ją zabijemy i będziemy w topce. Widzę, że osoba mnie od tyłu strzela i nie chcę, żeby mnie właśnie zabiła, bo chcę tego zabić. O, granatem go zabiłem. Patrzcie, jaki kozak ze mnie z tych granatów. Nie wiem dlaczego ja lubię granaty i właśnie tak rozwalać osoby. Oj, widzę tam kolejną osobę, więc bierzemy sobie tutaj ity. Okej, patrzymy, żeby nikogo koło nas nie było osób. Tutaj bierzemy go. Tutaj bocik strzela, więc lecimy na niego. Tutaj aim sto na sto. Naprawdę to nie, ale sobie tutaj zaraz se zjemy. Okej. Kev ma... O, ma poty, więc wypijemy te poty i zobaczymy, czy mi się uda być może w topce pięć, nie wiem, ale zobaczymy. My tyle, ile powiedziałam, że w top dziesięć, więc jesteśmy w top dziesięć, więc git. Mi się nawet podoba, że jesteśmy. A teraz, oj, widzę, że skądś mnie osoby strzelają. Tylko nie wiem skąd. Chyba tam z góry, nie wiem, zobaczmy. Skąd? Tak, z tamtej górki, z tamtej góry mnie strzelają osoby. Dobra, jeszcze bota ktoś trafił, więc tylko żeby nie był zrage'owany na mnie. Więc będzie trochę lipa jak będzie, ale le-, lecimy. Tutaj się za podleczymy. Widzę, że tam na górce, żeby mnie nie trafił szybko do strefki i w strefce się szybko podleczymy.
Czemu ta osoba mnie ciągle wali? Nie wiem, ale zobaczymy, czy mi się uda. Tutaj zabudowujemy się. Okej. Tutaj daszek jeszcze, okej. I pijemy. I się leczymy. Nie pijemy. I zobaczymy, czy mi się uda. Nie wiem. Mam takie nawet spoko wyposażenie, tylko jakbym miał więcej yy, w ogóle pot bym miał i więcej. W sumie te, te dwie apteczki by wystarczą mi, ale nie wiem. Dobra, zobaczymy. Nie to chciałem zbudować. Oj. Nie, da, okej. To chciałem. Okej. Tutaj. Da, tu. I ktoś podpalił. Nie wiem kto. Wolę się ten tutaj może skolapsuje, jak ktoś będzie. No. O, nie było. Może na tym dolnym będzie to, to dolne skolapsuje, ale zobaczymy, czy będzie osoba. Jak będzie, no to... Oj, kogoś niechcący wtedy zabiję. O, jednak nie. Nie, nie było. O, jest tam osoba, widzę. Okej.